Radośnie śpiewajcie Bogu, naszej mocy, wykrzykujcie Bogu Jakuba. Zacznijcie śpiew i w bęben uderzcie, w harfę słodko dźwięczącą i lirę. Dmijcie w róg na nowiu, podczas pełni, w nasz dzień uroczysty. Bo to jest ustawa w Izraelu, przykazanie Boga Jakubowego. To prawo ustanowił On dla Józefa, gdy wyruszył on z ziemi egipskiej. Słyszę język nieznany. Uwolniłem od brzemienia jego barki, jego ręce porzuciły kosze. W ucisku wołałeś, a ja cię ratowałem. Odpowiedziałem ci z grzmiącej chmury. Doświadczyłem cię przy wodach Meriba. Słuchaj, mój ludu, chcę cię napomnieć, obyś posłuchał mnie, Izraelu. Nie będzie u ciebie Boga obcego, cudzemu Bogu nie będziesz oddawał pokłonu. Ja jestem Pan, twój Bóg, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej. Otwórz szeroko usta, abym je napełnił. Lecz mój lud nie posłuchał mego głosu. Izrael nie był mi posłuszny. Pozostawiłem ich przeto twardości ich serca. Niech postępują według swych zamysłów. Gdyby mój lud mnie posłuchał, a Izrael kroczył moimi drogami, natychmiast zgniótłbym ich wrogów i obróciłbym rękę na ich przeciwników. Nienawidzący Pana schlebialiby Jemu, a czas ich kary trwałby na wieki. Jego zaś bym karmił tłuszczem pszenicy i sycił miodem z opoki.